Tak, Politechnika Gdańska to jedna z najlepszych polskich uczelni z wysokimi notowaniami także na arenie międzynarodowej. To przecież siedemdziesiąt jeden wykładowców Politechniki Gdańskiej znajduje się w tym elitarnym gronie dwóch procent najlepszych naukowców na całym świecie, najbardziej wpływowych i najczęściej cytowanych. Tak, Politechnika Gdańska znajduje się na prestiżowej liście pięć przecinek dziewięć procent najlepszych uczelni na całym świecie. Politechnika Gdańska to czternaście tysięcy studentów i tysiąc trzysta nauczycieli akademickich, trzysta laboratoriów, więc dziękuję za współpracę wokół wielkiego projektu Westerplatte, który także nie mógłby się odbyć bez zaangażowania specjalistów z Politechniki Gdańskiej. I za tymi sukcesami, które jeszcze przed wami, drodzy studenci, ale na które pracujecie na jednej z najlepszych uczelni w Polsce, w Europie i na świecie każdego dnia, stoicie też wy, studenci, na których liczy Rzeczpospolita Polska, bo jesteście nam bardzo potrzebni ze swoją wiedzą, swoją fachowością, a także z tym, że jesteście gotowi służyć Polsce właśnie na technicznej uczelni.
Subskrybuj po więcej.